Mirosław Szczygieł, Wolny Związek Zawodowy, Polska Partia Pracy. Przyjechaliśmy tutaj, kilku nas przyjechało tutaj ze Śląska, przejazdem jestem ja akurat z Wałbrzycha, widziałem tam właśnie te były zakłady pracy i tych byłych górników, którzy dzisiaj prawdopodobnie to pracują w myśl AWS-owskich zasad w miasteczku turystycznym. Bardzo im fajnie się powodzi. Wydobywają węgiel z biedaszybów i tam turystyka pełną parą idzie. To zrobił AWS i później rządy SLD w dalszym ciągu. Jeżeli pan Frasyniuk, pan Hausner, Piechota to są lewicowcy, to nie wiem, kim my tu jesteśmy w ogóle. Wy tutaj może nie wiecie, my na Śląsku przeżywamy to, że chcą nam likwidować górnictwo. Ostatnią ostoję państwowego przemysłu, ostatnią ostoję ruchu lewicowego. Bo panu doktorowi chcę powiedzieć, że pan powiedział, w Krakowie nie ma ruchu lewicowego już teraz. Dlaczego nie ma? Tam nie ma zakładów pracy. Tam są zakłady pracy takie jak wy tutaj macie Impel w Wrocławiu, który łamie wszelkie zasady. Nawet plakaty, które były porozwieszane, to wysłali swoje patrole, żeby pozrywali. Przecież to już jest chamstwo w jasny dzień. Ale nikt się nie chce do tego przyznać. Pan doktor powiedział zachowawczo, bo lewica jeszcze tam ma w postaci SLD 12, 15, 7,5, 4,2, nie wiem, procenta. Bardzo fajnie. To jest bardzo piękna armia, która nie wyjdzie z okopów, tylko tam w nich umrze. Będzie super. Taka jest ta lewica nowa. PPS, oczywiście, ja się zgodzę z panią Zuzanną, zaczynała walczyć, wszystko troszeczkę to tam upadło, już tak to zostało. Przez to powołaliśmy na Śląsku Polską Partię Pracy, dlatego tylko, żeby coś mogła zrobić. Jeszcze tam jest taka ostoja ludzi pracy, którzy za nami pójdą. Górnicy to pokazali w Warszawie, być może aż za ostro. Tam do dzisiaj policja o tym pamięta, czy też ludzie w Warszawie. Może to było za ostro. Wczoraj robiliśmy demonstrację, wspomagaliśmy tam kobiety, chodziło o aborcję i tak dalej. Oczywiście wyzwali nas z różnych stron, jeżeli nie to od czerwonych, to od... Nie będę tutaj się wyrażał bardzo brzydko. Jest to głupota. Ktoś, kto nie ma racji, to krzyczy. Porównywalne demonstracje. PiS nam powiedział tylko tyle w mediach, że porównywalne demonstracje. Nas było 1,5 czy tam 2000, ich było 70. No porównywalna, ta sama ilość. Bardzo fajnie. Jeszcze raz powtarzam tutaj to, co powiedziałem. Nie może tak być, że będziemy w okopach siedzieli, sobie tylko patrzyli ładnie, może ktoś przyjdzie i nas wyciągnie i nam pomoże. Państwo drodzy, przecież mówią nam i obiecują tyle lat, że będzie lepiej. A jak jest naprawdę? To, co pan powiedział, syndrom jakiś tam amerykański z Kansas, czy może to być, nie wiem, z jakiego jeszcze innego kraju. Przecież cały czas nam obiecują, głosujemy na nich, a oni robią swoje i tylko my głosujemy po to, żeby nam było gorzej. Za 500 zł pracujemy w Realach, w Makro, tutaj u was też w różnych zakładach pracy. Co to nam daje? Że zastanawiamy się, że gdybyśmy mieli może 20 lat, nie byłoby dziecka, żony, to wyjeżdżamy do Irlandii. Bo tak by było. Na koniec tylko chciałem powiedzieć tyle. Jeżeli my nie pójdziemy do przodu, to niestety nas zepchną, bo tam też są działacze w PiSie czy w Platformie tacy, którzy nas niszczą przez nas samych, bo my przyjmujemy metodę zachowawczą. Nie można tak mówić i nie można tak postępować. Dziękuję.
Okej, dziękuję bardzo. Piotr Żuk, jestem socjologiem na co dzień. Jeżeli chodzi o politykę, to jestem pewnie jak większość osób na sali bezpartyjnym lewicowcem, bo większość lewicowców dzisiaj w Polsce jest raczej bezpartyjna. Tutaj się bardzo wiele wątków pojawiło, trudno w 3 minutach się zmieścić, żeby się odnosić do wszystkich, ale odniosę się może do dwóch, trzech. Pierwsza sprawa, czy warto się odwoływać do tradycji Solidarności. Na pewno lewica musi mieć swoją tradycję, bo to nie jest tak, że prawica ma tradycję, a lewica jest przeciwko tradycji. Lewica też ma swoją tradycję, tylko nieco inną, prawda? W Polsce jest to szczególnie trudne, bo właściwie nie wiadomo, gdzie tej własnej tożsamości szukać. Czy szukać jej w Solidarności. Ja myślę, że Solidarność była na tyle szerokim ruchem, na tyle wielowątkowym, że właściwie takie spotkania jak tutaj dzisiaj zatytułowane Socjaliści Solidarności mogliby sobie zorganizować również narodowcy Solidarności, nacjonaliści Solidarności i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że odwoływanie się do jakby jednej wspólnej tradycji solidarnościowej jest po prostu pewną utopią i czymś nierealnym. Podobnie zresztą jak po drugiej stronie barykady można mówić, że w PZPR-ze, w partii przed 89 rokiem też były bardzo różne nurty, bo byli i socjaldemokraci, i socjaliści, nie był tylko zwykły aparat partyjny bezideowy, prawda? Byli również nacjonaliści i antysemici. Więc ja generalnie bym był przeciwko takim jakby analizom historycznym, jak na przykład pani profesor Grabowska uprawia, która stara się tłumaczyć wszystko, co się dzieje po 89 roku w Polsce dwoma pasmami historycznymi, pasmem postkomunistycznym, pasmem postsolidarnościowym. Zresztą polskie media również przychylają się do takiej analizy. To jest analiza oczywiście bardzo uproszczona i bardzo zafałszowana. Myślę szczególnie, że to w tej chwili w 2007 roku już jest w jakiś sposób nieaktualne. Dlaczego w takim razie ta lewicowa tradycja Solidarności przegrała? Ja myślę, że powodów było na pewno bardzo wiele. One były zarówno systemowe, jak i bardzo takie czasami przypadkowe czy osobiste. To, że na przykład wszyscy, czy większość zaplecza intelektualnego tych profesorów, którzy tworzyli trzecią RP w 90 roku, wyjeżdżała sobie na stypendia do Stanów Zjednoczonych i jedyny kapitalizm, jaki znała, to kapitalizm amerykański, a nie na przykład warunki szwedzkie, francuskie czy niemieckie, w jakiś sposób też musiało wpłynąć na to, że tak łatwo było wprowadzić w Polsce najbardziej restrykcyjny plan z trzech propozycji Funduszu Walutowego zrealizowany przez Balcerowicza. Również taką przyczyną było to, że ten potencjał, który był również we Wrocławiu właśnie, gdzie była pomarańczowa alternatywa, był silny WiP, był PPS, później był PPSRD, w żaden sposób nie przełożyło się to na konkretną siłę polityczną na początku lat 90., ponieważ była to taka działalność nieco akcyjna, prawda, bardziej w sferze moralno-etycznej, wartości, niż w sferze twardego programu polityczno-ekonomicznego, prawda. Druga strona taki program potrafiła w bardzo szybki sposób stworzyć, a właściwie dostała gotowca.
I teraz przechodząc do teraźniejszości. Ja myślę, że zgodzę się tutaj ze Sławkiem Sierakowskim, że właściwie jest bardzo wielkie podobieństwo tak naprawdę między społeczeństwem polskim a amerykańskim, gdzie amerykańscy demokraci, czyli taki odpowiednik polskiej lewicy, jest właściwie wspierany przez mieszkańców zachodniego, wschodniego wybrzeża wielkich miast, prawda, bardziej bogatych ludzi z klasy średniej, lepiej wykształconych i tak dalej. Cała prowincja amerykańska, ten pas biblijny fundamentalistów religijnych, to są ludzie biedniejsi, którzy głosują właśnie na amerykańskich republikanów. U nas jest bardzo podobnie. Lewica, ta taka oficjalna lewica, czy ta tak zwana lewica, już tutaj nie będę się o to kłócił, dostaje poparcie w większych ośrodkach miejskich, wśród osób żyjących we względnym poczuciu bezpieczeństwa socjalnego, a ci właśnie pozostawieni twardym regułom rynkowym bardziej szukają poparcia czy to u ojca Rydzyka, czy w ostatnich wyborach w PiSie, czy właśnie, mówiąc krótko, w pewnym takim konserwatywnym populizmie, który potrafi mówić lepiej i głośniej językiem ludzi biednych, językiem czasami klasowym nawet, niż lewica współczesna, prawda? A więc zgodzę się z tym, że obiektywne wskaźniki społeczne, ekonomiczne, skala bezrobocia, rozwarstwienia społecznego to są warunki, w których właściwie lewica powinna być główną siłą polityczną w tym kraju. Nie jest, ponieważ nie mówi językiem zwykłych ludzi. A ci ludzie młodzi, którzy tam dymią na stadionach w kapturach, ta rodząca się wielkomiejska podklasa wykluczona, rzucona na margines życia społecznego, publicznego, jeżeli w ogóle mówi coś o polityce, to mówi właśnie językiem ugrupowań faszyzujących, narodowych. Ci młodzi kibole, bezrobotni, szybciej się dogadują z NOP-em, z Młodzieżą Wszechpolską, niż ze współczesną lewicą, która funkcjonuje tutaj w Polsce. I ja myślę, że tak naprawdę czekanie na taki bunt, który wybuchnie, może być trochę błędne, bo ten bunt, jeżeli nie będziemy dobrze do tego przygotowani, my z lewej strony, nie będzie buntem postępowym, będzie buntem reakcyjnym i faszystowskim. Dziękuję bardzo.